Dobra, co wy chcecie ode mnie?
Dobra, pytam się ciebie. Ile macie broni w tym Red Days?
Ej, co to za strzały?
Ile sztuk broni?
Co to za strzały?
Bierzcie pewnie.
Jakie strzały? Weź się odsuń!
Strzały, ktoś strzela!
Weź się? Dobra, dobra, dobra.
Idę zobaczyć, kto to.
Co, co strzela?
Dobra, co wy, co wy chcecie ode mnie?
Dobra, idź tam. Dobra, ile macie ludzi? Ile macie ludzi się pytam.
Nic nie powiem już.
Kurde, mówię coś!
Odwal się. Co jest? Ała! O!
Cię zabiję,
O!
Strzela!
zabiję cię, zgniotę ci łeb tym hantelkiem.
Zabierajcie go!
Ała!
Co? Co?
Co? Ała!
Ej, ktoś strzela!
Co jest? Ała!
E! Podać się!
Moja noga.
Nie!
Co jest? Co jest? Zostaw mnie! Co ty do mnie celujesz?
Zgniotę ci łeb!
Podać się!
Poddać się.
Co jest?
Zabiję go, zabiję go,
Spo...
Jeden jest w łazience, jeden jest w
zabiję go, zabiję go!
Spoko...
łazience. O, dostałem
Spokojnie,
Zabiję go,
w nogę.
spokojnie.
zabiję go, mówię coś, zabiję!
Cicho, spo... spokojnie, spokojnie.
A.
Zabiję go!
No, poddać się, panowie.
Zastrzelę go, rozwalę mu łeb, rozwalę mu czachę,
Dostaniecie za chwilę w taki, takie
Cicho.
rozwalę mu czachę, rozumiecie?
ciery.
Rozwalę mu czachę!
A.
Cicho, młody, cicho. Spokojnie. Spokojnie, stary.
Dajcie, dajcie mi wsiąść do samochodu, ja stąd uciekam i oddam wam go!
Nie masz szans. Nie masz szans. Już jedzie nasz cały chód. Jedzie nasz cały chód. Masz przesrane. Twoi ziomeczki już nie żyją. Lepiej go puść.
Biję go! Mam go na celowniku!
Nic ci się nie stanie. Nic ci się nie stanie.
Co jest?
Jak go puścisz, nic
Ała.
Nie wierzę wam!
ci się nie stanie.
Kurwa!
Nie, na, naprawdę, przysięgam ci na słowo.
Dostałem w nogę, zróbcie coś!
Nie wierzę wam, rozumiecie?
Spokojnie.
Nie wierzę!
O.
Nie, uwierz nam, stary, tak już twoje ziomeczki nie żyją.
Zabiję was!
Ich też możemy zabić w każdej chwili.
Zabiję!
Tak, możemy.
Zabiję go! Jak wy do mnie
Spokojnie.
Aiden, żyj!
strzelicie, to on za moi ludzie go, go
Au.
Oszczę...
zastrzelą, rozumiecie, rozumiecie,
Lub zdychaj.
Oszczę...
rozumiecie?
Oszczę...
Kyle!
Oszcz... Oszczędzimy go.
Szybko! Dostałem w nogę!
Kurde...
A!
Nie!
Kur...
Nie, zabiję go! Zabiję go!
Puść go. Kurwa.
Kładę się, dawajcie! Jeden w łazience, w łazience! Dobra, już?
Już kurwa.
To jest. Zabijcie go. <coughs> Dobrze.
Dobra, uciekam, uciekam.
Lezie.
Weźcie mnie, noga już mnie
Bie, bierz go młody,
Chodź, chodź.
tak boli. Ała.
bierz go młody, bierz go młody, bierz go młody.
O,
Dobra.
Weź ty grubasie ty.
jedźcie do szpitala. O.
Ta, do szpitala lecimy. Gdzie jest, gdzie jest nasza fura? Tam jest, dobra, lecimy.
O. O. O.
Już nie powinno być ich tu więcej. Dobra, ja prowadzę, prowadzę.
Ty grubasie ty.
Dobra. O.
Jedziemy.
O.
Wsiadaj, Oliwier.
Dobra, widzę, właśnie takim akcentem zaczynamy dzisiejszy odcinek. Właśnie jak nas porwali balasi, wypytywali nas o jakieś różne, dziwne różne rzeczy, ale jeden coś tam powiedział, że dwieście sztuk broni, ale my na pewno tyle nie mamy, albo może czegoś nie wiem. Chłopaki coś tam kupili. Nie wiem tego. Ludzi też nie wiem ile około mamy, nic im nie powiedzieliśmy, można powiedzieć takich dokładnych informacji, ale wiadomo, że balasi polują na Aidena. I co to coś złego oznacza akurat?
Ty, może go weźmiesz, pojedziesz, bo przecież ja tak nie mogę jechać.
O.
To dobra, wysiadaj szybko. Ruszaj dupę.
Masz go.
Wrzuć mnie do tyłu, wrzuć mnie na...
Nie, wsiadaj z nim, co ty?
Jedź
Ja uciekam.
Zamknij mordę, młody.
szybko, jedź, jedź, jedź!
Wyrażaj się. Dobra, jedziemy.
Jezu, dobra, poczekaj. Więc widzowie, my szybko idziemy do szpitala.
W porządku, stary? Masz tu ten, masz tu bandaż, był w tym schowku, masz.
Dobra, daj, zabandażuję.
Zabandażuj to.
O, dobra.
Bandażuj to.
Czekaj, dobrze. Do jakiego szpitala idziemy?
Do Sandy, bo tam wszystko pozamykane, już są zapełnione szpitale, jedziemy tam.
Dobra, jedź. Jezu, jak wy znaleźliście mnie w ogóle?
Wszystko w porządku? Co oni się... Norma... ten, kurczę, byliśmy u tego, u jednego tam swoich ziomeczków. Powiedział, że mieliście, mieliście być umówieni na jakieś spotkanie, powiedział: o Jezus, przepraszam cię.
No. Ała.
Dobra.
Powiedział, powiedział, że się nie zjawiłeś, to po prostu popytaliśmy się i po prostu dowiedzieliśmy, że cię porwano i tutaj cię przytrzymują.
Dobra. Ale to jakaś nowa ośka balasów, ty coś wiesz?
Po prostu to jest jakaś troszkę balasów. W skrócie przekupiliśmy jednego z balasów po prostu, bo coś tak czuliśmy właśnie. Po prostu daliśmy mu jakiegoś kwita i on powiedział.
Dobra. Ale przynajmniej teraz wiadomo, że dalej polują na mnie balasi.
E,
Ale ja nie wiem, jestem cały połamany, wszystko mi boli.
spokojnie myśl.
I ja chyba mdleję. O,
Nie, spo, nie umrze, spokojnie, spokojnie. Stracisz przytomność, ale nie umrzesz, to się o to nie martw. Cholera. Pomocy, pomocy, mój kolega dostał kulkę, jak byliśmy w McDonaldzie. Halo, pomocy, gdzie go mam zabrać? Halo, dostał kulkę chyba tam w nogę.
Tutaj, tutaj, tutaj szybko.
Szybko, szybko, to ci to mnóstwo krwi jest, biegniemy. Tu, dobra. To jest toaleta, proszę pana.
Przepraszam, przepraszam.
o boli mnie noga.
Kurde, jakiś, jakiś posiedzenie ci lekarze.
A, to jest Sandy. Dobra, tu, kładź mnie.
Idziemy operację.
Tu dobrze.
Kładź mnie, kładź.
Tu dobra, to operacja jakaś będzie?
No od razu. Wyjąć trzeba.
A, co jest mi, doktor? Co jest?
Kurczę. Yy, tutaj dwa połamane żebra i tutaj będzie chyba... Tutaj mamy jakąś kulę w prawej, w prawej mm, tej nodze.
Co? Dobra, ile będę musiał tu zostać?
No z miesiąc.
O! Ja pierdzielę. O nie.
Dobra, daj mu środki, daj mu środki nasenne.
Środki nasenne?
Co z nim?
Już.
Co z nim?
O, czy, co jest?
Już, już. To ja.
Czemu ja zasypiam? Co? O. Jezu, ileż czasu minęło? Jeszcze teraz lepiej się czuję. Dzień dobry, lekarzu.
Dzień dobry, dobry. Jak, jak pan się czuje?
Chyba minął miesiąc, tak? No już dobrze, jest wszystko okej. No mogę, mogę wstać w ogóle?
No, no.
Chyba tak.
No, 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 może pan wstać już powoli, no.
O, od razu lepiej, no. O Jezu, i co, jak jeden wygląda. <laughs> Ja pierdzielę.
On jeszcze trochę, jeszcze trochę będzie musiał się zracać, więc biegać tak intensywnie nie będzie mogło, nie?
No dobra, no nie będę. Ale widzę, że rozplątaliście mi dredy. O, trochę, no, zarosłem. O Jezu. Dzień dobry.
E, witam.
Policjant do pana.
Okej, słucham.
Yy, dostałem informację, że miał pan ranę postrzałową. Mogę wiedzieć, jak to się stało? Może pan wyjść? Proszę bardzo. Pana lekarza? Pana, panie lekarzu.
Tak, tak.
Może pan wyjść?
Ale...
Proszę bardzo.
Mm, Tak, tak.
No to niech pan wyjdzie. No. Yy, Z tego co wiem, to miał pan ranę postrzałową w nogę, tam przy kolanie. I mam pytanie.
No.
Yy, czy co się wydarzyło? Dlaczego pan został postrzelony?
Ja panu powiem szczerze, tak, no mieszkam na Grove Street. To jest niebezpieczna dzielnica, tak. No i niechcący jak jacyś ludzie robili, strzelali z auta do jakichś tam fioletowych ludzi i dostałem rykoszetem od jakichś.
Mhm, mhm. Aha, aha, dobra.
No więc...
Czyli dostałeś z powodu strzelaniny, tak?
No, rykoszetem, no niestety.
Dobra, dobra. Z tego co wiem, to też dostałeś pistoletem. Mhm, mhm. Czy pamiętasz coś jeszcze z tamtej sytuacji? Może...
Nie, nie, ja nic nie pamiętam już, nie.
Dobra, dobra.
Będzie musiał pan się stawić na komendzie Mission Row. Będziemy musieli dokończyć.
Mission Row? Okej.
Ale to tam później, nie teraz.
Dobra, okej, bo właśnie chcę już pojechać do domu.
No to w takim razie do widzenia.
Do widzenia. Dobra, widzowie, chyba już ogarnięte wszystko, ale...
Chodź, Jerry.
Lekarze się, no się tego policji o nas się pytali, ale zobaczcie, jak Aiden wygląda, cały zarośnięty. Nie ma żadnych ciuchów ani nic.
E, tam po lewej prosto.
Y, mogę się wypisać już, panie lekarzu?
Tak, tak, zapraszam.
Dobra.
Siema.
Imię, imię, nazwisko.
Siema młody, siema Kyle. E, Aiden Smith.
Siema. Siema. Młody, proszę cię.
Gdzie to być dobry?
Dobrze, tutaj leży, tutaj podpisać trzeba, no.
Już mi odpisać?
Tutaj.
Dobra, Aiden Smith, już.
Dobrze, dobrze. To może już pan wypisać, tak, tak.
Dobra, to już mogę iść, tak? Dobra, dziękuję, do widzenia.
Ja mam samochód. Chodź.
Ja pierdzielę, jak ja wyglądam?
Chyba do fryzjera, co?
Do barbera od razu.
Piękny, jakiś dumny. No dobra, no ja mam
Barbara?
No, ale
Ale się przebra.
samochód.
minął miesiąc. Coś się pozmieniało? Zaraz powiecie mi wszystko, dobra?
Tak, nie mamy gangu.
Kurwa, ciszej mów, ty gnoju.
Co ty pierdolca?
Żartuję.
Spokojnie się tu zdejemy z tym młodym.
Jezu, widzowie.
Młody, młody jak potrafi, jak młody jak potrafi, to on potrafi.
Ja mam...
Po prostu
Ja mam
Do
trochę głupi jest.
głupotę.
widzenia.
Do widzenia. Kogo to jest?
Siadaj, mały. Moje. Wcale nie wyjęte. Wynajmowane. Nie wcale. Siadaj.
Maybachem jeździsz?
A czemu nie?
I ty zaraz to rozwalisz przecież.
Nieprawda.
Nie, w ogóle. Dobra, powiedzcie mi wszystko, dobra, jak wygląda z gangiem? Czyli nic się pozmieniało, tak? Wszystko jest okej, tylko zarobki.
Tylko zarobki zwiększyły. Ta. Znaczy, mamy, tak szczerze powiem ci, jest też, zmieniło się w sumie to, że mamy, że chyba mamy jednego skorumpowanego policjanta, który nam będzie mówił, jakby coś się dzieje, czy coś na coś podejrzani, co nie?
Okej. Dobra, to jest dobre. A kto się zajmował organizacją naszą?
To jest właśnie spoko.
Ja.
Yy, ja z tym, z młodym. Młody ogarnia, kurczę ci powiem, jak on, on, on potrafi, tylko on po prostu trochę głupi jest.
Nie, no jest głupi, ale wiedziałem, że zawsze jest mądry.
Czemu jesteś głupi?
Stary, no a kto kurde przy, przypierdolił temu policjantowi?
Ja.
Dobra, dobra, nic się nie pozmieniało, to dobrze.
Ale, a, ale później był nasz, co nie?
Kurde, młody!
Także już po, policja,
Jeżdżą jak debile.
Nie, to ty nie umiesz jeździć.
Dobra.
po, policjanta mamy jednego, także jak coś, to będzie nam mówił wszystko.
Okej, czyli za dużo się nie pozmieniało, to dobrze.
Ale jak coś, to...
No i kurwa, masz mi zapisać kurwa paców drugi raz. Ja pierdzie. Młody, co ty kurwa robisz?
Ale jakby chciał się nam...
Jedziemy.
Ale jakby chciał się nam...
<clears throat> Nie, młody, młody!
Ale jakby chciał się nam sprzeciwić, to i tak...
Kurwa, młody!
Kurwa mać! Ale jakby
<laughs>
Nie, ja z młodym ostatni raz jadę.
nam się sprzeciwił, to... Ale jakby, jakby nam się sprzeciwił ten policjant, to i tak i tak byś, to ja bym po prostu jego rodzinę byśmy zajebali po prostu, co mamy.
To się kocham.
Domyślam się, jak to zagraliście. No ale dobrze, dobrze.
Mhm. No, przeżyć!
Dobra, jakieś zyski dla mnie, coś tego typu, coś jest?
Nie ma. Wydałem wszystko na samochód.
Co wydałeś, gnoju?
Zamknij się.
Żartuję, ty.
Na mirror jedź jak na razie. Muszę iść założyć jakieś ciuchy.
Ty to jesteś w ogóle cały kurwa żartem młody, tak szczerze.
Właśnie.
Też cię kocham.
A ja ci nie.
Wysiadaj.
Nie. Jedź.
No to właśnie.
Jak wolałeś na piechotę chyba.
No, chyba pojedziemy sami.
Wysiadaj.
Bez młodego, bo młody nie umie kierować po pierwsze.
No dobrze, no przepraszam. No przepraszam.
I jest głupi.
Ja umiem, tylko chciałem ci trochę adrenaliny zrobić.
Nie umiesz. Tak, i uderzać w auta.
Ty.
A tam.
Dobra, stój, ja już stąd nie jadę.
A gdzie są kurwa ci, a gdzie jest w ogóle ci ten, te Evansy w ogóle, bo coś go tak nie widzę.
Czemu tu nikogo nie ma? Siadaj, wysiadaj.
Właśnie, no właśnie chcę się zapytać was, bo ja nie wiem, mnie nie było.
Nie wiem. Młody, on coś ci mówił?
Ale co?
O, Evans. On coś ci mówił?
Co to?
I Charlie?
Nie.
Dobra, ale gdzie moje auto? Gdzie to moje, moje auto?
Nie wiem.
O, no,
Ale
Bo mi sobie to wie...
no na parkingu.
przecież G T R był wynajęty
Na, na
No wiem, o tego G T R.
dawno.
parkingu.
Dobra, to są jakieś zyski, kurwa? Czy coś takiego?
Ty, no siom, poczekaj.
Ta.
No.
Ja ci za chwilę dam, tylko muszę się mojego nowego samochodu wyjąć.
Dobra. Ja pierdolę.
Dobra, ja idę się przebrać.
Ta, idź się przebrać, proszę cię.
Okej.
Jak już nie mogę słuchać. Dobra. Dobra, widzimy, my szybko się przebieramy i co? Widzimy się zaraz. Dobra, już ubrany, to ciepło jest tam.
Ja, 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 ja.
Okej.
Siema młody. O, młody.
Około młody.
Do ciebie. Ale zapomniałeś, staruchu.
Gnoju.
Ja pierdolę.
Dobra, też już nie mogę.
Proszę.
Dawaj, dobra, dawaj mamonę. Ile tam jest?
A ile chcesz?
No i dawaj, cały zysk jest tego jest.
No. Ja pierdolę.
A opłaciłeś ludzi?
Tak, wszystko masz na czysto.
Dobra, to dawaj. Pokaż, ile tam jest.
Masz na ziemi.
No i git, jak po opłaceniu wszystko to jest okej, moim zdaniem.
Sie, się cieszę, że się zajęliśmy z młodym.
No, dobrze, zajęliście się. Dobra.
Ja myślę, że muszę być ołdzikiem.
Pieska zdobyliśmy, jego rodzinkę w sumie też.
No i dobrze. Dobra, teraz trzeba jechać.
Tak. A ty tutaj dzień dobry.
Ej, ten, ej, ten.
No.
No.
A kiedy będzie zima?
Dzień dobry, nie znamy się.
Nie wiem, za niedługo już. Do tego kurwa, jak ja wracałem w samych gaciach, to było tak, ja kieruję.
Kierujesz?
Dawaj do Barbera.
Nie.
Tak. Idziemy do Barbera.
Rozwalisz.
Ta.
Ja rozwalę. Ja nie ty.
Też bym sobie jakąś nową fryzurę zrobił.
A to mogę cię opierdolić?
Nie.
Nie.
Jedziemy do Barbera, wy nie umiecie, nie boję się.
Czemu? Ja, stary, ale tak szczerze?
Ja umiem. Ja byłem w szkole fryzjerskiej.
Kolegom w Detroit obcinałem.
No weźcie. Pójdziemy na wine do Barbera, takiego wiecie, premium. To jest taki barber, co wiecie.
No.
Za chwilę mi rozwalisz ten samochód.
Nie, ja umiem kierować.
Ta, a ja ten! Ten kurwa, ja wiem, na który.
No właśnie, i ten barber jest mocny podobno. Na TikToku widziałem, jak byłem w szpitalu.
Na mają usta.
No, że on tam tego. Dobrze tam obcina.
Że on tam tego. On też, on też.
Znaczy nie kurde wine'u, tylko tam, gdzie jest już ten jubiler i tak dalej, o tym bardziej chodziło.
On, on też obcina, on też chyba obcina ludziom, jak mają włosy na jajach, co nie? Co słyszałem.
A mówiłem, że rozwalisz?
Nie wiem. Nie rozwaliłem przecież.
Przywaliłeś w znak.
Nic nie przywaliłem.
Przywaliłeś bez, przywaliłeś Aiden.
Przywaliłeś.
Dobra, w tym momencie się silni. O, teraz przywaliłem.
No znów.
O i znowu.
O kurwa mać!
No i znów.
Dobra.
Ja mówiłem, że ty nie, nie
To się wy...
Dobra, trochę cicho, młody.
umiesz.
<laughs>
<laughs> Mój samochód.
Ale jaki twój, co? Oj, sorry.
No mój.
No, no wiem, sorry, mordo. Dobra, trzeba wrócić do żywych, trzeba się odwdzięczyć trochę balasom, co nie?
Zabiję się przez ciebie.
Ta.
Ja się nie wypłacię.
Cicho bądź tym młodym, już ja cię już nie mogę słuchać.
A my tych, tych balasów akurat takiego jednego spotkał, ja pierdolę.
No okej. A właśnie.
Zabijemy ich.
Kiedy lecimy na Balasiów? Bo ja mogę samemu.
Samemu dostaniesz w mordę i się skończy.
<laughs> Tak. <laughs> No i będzie i, i w końcu, i w końcu będzie spokój.
No to zobaczymy. Chcesz się założyć? Jak jesteś taki mądry?
Tak, że dostaniesz w mordę i będzie koniec. Dobra, chodźcie, bo to jest ten barman.
Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema, Łysi.
Ja, dobra, ja wychodzę.
Łysi, ja bym chciał nową fryzurę i tego bezdomnego obciąć, bo ja dzisiaj pomagam bezdomnym.
Bezdomny, który chodzi w Monclerze. Zamknij mordę, młody.
No to taki sobie to jedyne, co ci mogę zrobić, to, to ściąć ci na kiwi.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Nie no, chyba sobie za chwilę prześrałeś.
Dobra, ja zacznę katalog ten.
Ty chcesz dziewiątkę w dupę dostać?
Młody, kurwa, bo zaraz pójdziesz z auta. Koniec
Ale
A co to dziewiątka?
już.
gazetki, ale gazetki jeden, patrz, zobacz, jakie fajne.
Czekaj, tam jest katalog. O, czekaj. Wezmę...
O, ja już wiem, co ja biorę.
O, te włosy, te włosy. I tą, o, tą brodę.
Młody, ej młody, ej młody, chodź do sklep na chwilę.
E, już panu pokazuję.
Co?
Niech pan zobaczy.
Chodź do sklep.
Tutaj jest ten katalog, widzi pan?
Chodź do sklep. Tylko tą, tylko tą
Jest ta strona i te włosy i
Nie widzę,
gazetkę wezmę, poczekaj.
tą brodę bym chciał. Pasuje? Pan zrobi?
Dobrze.
Jest wejdź.
Tak, tak.
Dobra, to ja tu siadam. Dobra, widzowie, my szybko się obcinamy i co? Widzimy się zaraz. Już pan skończył?
Tak.
Fryzjer, ja chyba tak teraz spoważniałem, co?
Dobra. O, dobrze. Ty, dobra, widzowie.
Aiden.
Poczekaj chwilę.
Aiden.
Ej, co myślisz, Aiden?
Ty, widzowie.
Pa.
Jeden dobrze wygląda, zobaczcie.
Dobre?
No, no okej.
Brudka, włosy też git, jest okej.
Ale ja teraz chyba tak
Dzięki.
Ty, ty
spoważniałem.
Bez kitu.
wyglądasz jak, nie wiem, jakiś aktor.
Kto?
To.
<laughs> Ty, Kaj.
Ja?
No.
No tak kurwa wyglądasz jak...
Zajebiście się wyglądam.
Jak grzyb.
A ja?
Weź.
Jak?
Młody to spoważniał, ty.
No ty wziąłeś to.
Ty zostaw młodego.
No puść go ty kurwa!
Co pan robi? No co ty pan robi?
Ty!
Kurwa, co ty robisz? Ty.
Nie będzie w moim sklepie taki brudas siedział.
Nie, to bez sensu.
Wypierdalaj do tego brudasa. Ty kurwo.
<laughs> Nie, to bez...
Do tego brudasa, śmieciu. Już nie pożyjesz.
Poczekaj, poczekaj.
Ten cały we krwi. Dobra, nie, nie chcę to patrzeć.
Ale masz małą parówkę.
Ja to jest... Jedziemy, szybko! Psy zaraz będą.
Widziałeś jego parówkę?
Siadaj!
A, a jak ja wyglądam?
Kurwa, wsiadaj młody, psy zaraz będą!
Zajebiście.
No, no, no to będą.
No kurwa, kurwa auto, daj mu spokój.
No właśnie. Tylko przynajmniej umiem prowadzić też gang.
Zamknij się. Czemu nazwał cię brudasem w ogóle?
Nie wiem, bo się nie kąpałem od miesiąca?
Nic nie wiem, zajebiście przecież młody wyglądał. A kurwa, waliłeś młody.
Kąpałeś się?
Żartuję.
Dobra. No ale no nie wiem, trochę się wkurwiłem, nie powiem, że nie.
Może... Może, może się...
Ja bym mu jeszcze spalił tą budę.
I to i tak nie żyje.
Może spermą waliłeś.
Co by to dało?
I coś wężkuś tym?
Dobra, wszystko ogarnięte. Jedziemy teraz na chód, dobra?
Tak.
Dobra.
Dawajcie.
Bo posiedzimy trochę, bo kurwa pogadamy, bo...
I płacisz do...
Łożysz, ja pierdolę.
No wiem.
Sorry.
Mówiłem, że ty jeździć nie umiesz.
No sorry. Ale wiesz, że to jest na, wyje- na samochód wynajęty, kurwa?
No wiem, tylko sobie wyklepię młody. Młody ma pieniądze podobno.
Nieprawda, nieprawda.
Za to się płaci.
Nie jest wynajęty.
A jednak nie jest.
Nie.
To ci go... Pa, jedziemy full prosto.
Żartuję.
No dawaj.
Jest wynajęty.
No dobra.
Mam papiery na wynajem.
I żółte papiery chyba jeszcze masz.
Żółte? To ja mam nawet jeszcze czerwone.
No. Posiedzimy trochę, pogadamy i co?
Ja sobie naprawię ten samochód. A, a co tak mało osób dzisiaj?
Nie wiem, to ja nie powiem, nawet nie wiem czemu.
To wyjeżdżaliś.
Przecież my, my zrekrutowaliśmy jakieś czterysta pięćdziesiąt.
Mnie nie było.
Ja słyszałem, że Evans robi karierę w, por w Pornhub chyba.
Dobra, ja się nic kurwa słuchać już jednak. Idę kurwa do siebie. Nara.
Co?
Nie wiem, co ty do mnie tam mówisz, jakiś hub, nie wiem. Dobra widzowie, co, walimy skip do wieczora i widzimy się zaraz. Dobra widzowie, jest dwudziesta czwarta około, właśnie przespaliśmy się lekko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Więcej, więcej, mocniej.
Co wy robicie? Dobra, ja sobie wyjdę.
Co tam, Aiden?
Idę się, idę się przewietrzyć.
No spoko.
O, o, o nie.
Co to za downy przyjechały?
Ale śmierdzi, śmierdzi tu gównem. O, poharacz pewnie. Kras.
Chyba ich trzeba wyjaśnić.
Nie,
Co to jest?
Młody nie, nic nie rób, młody.
nie, proszę, kurwa.
Aha, wiem kto to. Ty, Aiden, ale my przez ten miesiąc nie płaciliśmy, tam jest chyba dwieście tysięcy.
Wiem od tego. Zamknij, wypierdalaj stąd.
No, mówię ci tylko ile jest.
Pier-, wypierdalaj, idź stąd.
Mm.
Psychiatryka, kurwa, naprawdę.
Dobra, ile tam jest? pięćdziesiąt? Co jest?
No, nie wiem.
pięćdziesiąt, tak?
Do tamtego, tak.
Chodź. Masz. Kurde, widzę, jest, biedniliśmy trochę, mamy aktualnie no, dwanaście koła.
Mm.
Kurwa, jest trochę słabo.
No, to już możecie wyjeżdżać, co?
Dobra, wy, wy, wypierdalaj stąd już. Bierzcie kasę i wyjazd.
Ale spokojnie, spokojnie.
Właśnie.
Wyjazd stąd, kurwa, nie celuj lepiej.
No, no i, i po co, po co celujesz, kolego? Po ci podkabluję do szefa.
Wypierdalaj stąd.
Miłego wieczoru.
Aiden, bo ja mam taką sprawę.
O. Wypierdalaj, powiedziałem.
Pierdalaj z tym fuckerem, kurwa.
Powiedziałem stąd, wypierdalaj już.
Dobra, dzwonię do waszego szefa, kurwa.
Wypierdalaj stąd.
Przejebane. Dzwonię do ich szefa. Zobaczą, kurwa.
Strzelają.
A ty co?
Ja nie wnikam, co tu się dzieje.
A, dzień dobry, proszę pana, co tam?
Ja też.
Co z G T R-em?
A pan już go nie wziął?
Miesiąc czekam. Nie.
Myślę, że pan go wziął.
Nie wiem, gdzie on jest, już, już mnie denerwujesz powoli.
To jutro panu dam go, dobra?
Aiden. Aiden jest na parkingu
A no doj...
Bo ja jestem po
policyjnym.
Aiden.
szpitalu.
Mhm.
Na, park na, na parkingu policyjnym, kurwa.
Dobra. Co kurwa?
Aha.
Na policyjnym jest, no kurwa, no! A gdzie ma być?
Ja pierdolę, dobra, z wami ja już nie mogę. Ja idę kurwa spać, ja już nie wytrzymuję. Nie wiem, widzowie, dowiaduję się, że jest G T R na policyjnym parkingu. Ja już nie mogę. Trzeba jeszcze odbić z policyjnego parkingu G T R-a. Dobra, widzowie. Jeszcze jakiś telefon mamy, sprawdźmy to, to. Tak?
To, to to.
Aiden, Aiden! Kurwa, zapomniałem, czekaj, bo zapomniałem głosu tego, kurwa, tego chuja.
Halo, kto mówi?
Aiden, Aiden, pomóż mi, pomóż mi, Aiden.
Kto to mówi? Kim ty jesteś? Pytam się, kto mówi.
Jak ja się nazywałem?
Samuel. Kto mówi?
Aiden, pomóż mi, pomóż mi, Aiden.
No ale kto mówi, pytam się.
Gonią mnie, Samuel, pomóż mi.
Samuel? Co się dzieje? Co?
No nie wiem, pomóż mi.
Skąd ty masz telefon?
Biorą mnie do jakiegoś samolotu, pomóż.
Co się dzieje? Samolotu?
Do lotniska mnie biorą podobno, nie wiem, biorą mnie, pomóż mi, pomóż.
Zaraz jadę, zaraz będę, zaraz będę, zaraz ci namierzę.
Tu, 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 tu.
Samuel do mnie dzwonił.
Hu, hu, hu. To co?
Mój brat porwany przez Lukasa.
O, coś mojego ojca, dobra, no.
Szykujemy się, jedziemy. Dobra, nie wiem, szykuj się. Widzowie, to na w tym odcinku. Jedziemy po Samuela. Widzimy się za dwa dni. To na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam. Cześć.